Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Spójrzmy na podstawowe aspekty, które zawsze Was tak żywo interesują. Ja Wam dziękuję jak zwykle za to, że jesteście, że wspaniale komentujecie, bywacie na kanale i oglądacie. A jakie te karty dla Was? Już patrzymy. Single, pustelnik, osoby zajęte, księżyc, osoby szukające pieniędzy, pracy, siedem mieczy, osoby mające pracę, as pucharów, aspekt finansów, król buław, totolotek gry losowe, królowa pucharów, aspekt seniorów, kapłanka, e, atmosfera tygodnia to giermek buław, zdrowie sześć pucharów i nad czym należy pracować rycerz mieczy. A więc mamy karty dosyć ciekawe. I tak, zaczynamy oczywiście od pustelnika, czyli tutaj single akurat nie będą w jakimś sensie aż tak się starać, jeśli chodzi o kwestie uczuciowe, ale też mogą po prostu być osamotnione tak w jakimś sensie, nawet będąc w jakiejś znajomości, w cudzysłowie, po początkowej relacji możemy odczuwać tutaj po prostu izolacyjność. Ona może być właśnie z wyboru, ale też może być izolacyjnością, która będzie niezależna całkowicie od nas, a więc nie bójmy się jej, przeczekajmy ten czas. Być może będziemy jakby tutaj mieli jakąś wiedzę odnośnie tego, co się wydarzyło, a więc dokona się też autorefleksja. Natomiast jeśli mamy kogoś, mamy księżyc, karta złudzeń, karta fałszywych, fałszywych ocen tak naprawdę. No i tutaj musimy uważać, bo możemy na przykład ocenić partnera zbyt pochopnie albo zbyt entuzjastycznie, w jakimś sensie przejaskrawić pewne tendencje, cechy lub zbyt negatywnie, co wpłynąć może na właśnie fałszywą ocenę, dużo iluzji, coś ukrytego, fałsz i jakieś tajemnice. Natomiast jeśli chcemy szukać pieniędzy, pracy ogólnie, to mamy siódemeczkę mieczy. Jest to karta fajna, bo ona zachęca do kombinowania, szukania sprytnych rozwiązań, okazji, ale ostrzega też, byśmy nie przekombinowali lub nie dali się oszukać, bowiem niestety jest to karta złodzieja, oszusta, manipulatora, choć my też możemy wykazywać się takimi cechami, no ale mimo wszystko byśmy nie byli zbyt pewni siebie, tak? Sprawdzali wszystko tutaj po prostu. Natomiast jeśli mamy pracę, mamy asa pucharów, nowa energia, nowe aspekty, nowe obowiązki, nowa ścieżka. E, Może być to nowa ścieżka w ramach pracy, którą wykonujemy, lub ścieżka, która wiąże się oczywiście z aspektem czegoś zupełnie nowego, awans, wywyższenie, odnalezienie czegoś, co było dawno poszukiwane, a więc tak zwanego świętego grala sytuacji osoby, która w sprawach zawodowych będzie dla nas kluczową.
Finanse. Mamy tutaj króla buław i królową pucharów na totolotka. W totolotka możemy grać, ale tutaj jakby i w gry losowe, hazardowe, tam gdzie jest kobieta. Natomiast finanse będą wymagały od nas dyscypliny, em, takiego trzymania wszystkiego mocną ręką. E, I tu, tu w ogóle ogólnie w finansach pomóc nam może mężczyzna silny, zdeterminowany, gdzie warto tutaj się wykazać, bo możemy osiągnąć znacznie więcej. Seniorzy mają kartę kapłanki, co oznacza, że w tym tygodniu powinniście kierować się intuicją, a więc nie bójmy się tego, co czujemy, co myślimy, jakie mamy intencje, jak kieruje nami intuicja. Może być to w jakiś znak, znak czy znaki, może chodzić o jakieś impulsywne sygnały gdzieś tam, które będą do nas dochodzić, a więc starajmy się tu odczytywać pewne aspekty na bieżąco, no i kierując się właśnie intuicją szeroko pojętą. Także kluczową postacią w kwestiach ogólnie dla seniorów będzie odgrywać kobieta, nauka, pogłębianie wiedzy. Atmosfera tygodnia giermek buław, spontaniczne sytuacje oraz rozpoczynanie czegoś od początku, wpływ młodych osób. No i tutaj zdrowie, sześć pucharów, coś wróci do nas z przeszłości. Kwestie może być, mogą, mogą być dotyczące chorób przekazywanych też z pokolenia na pokolenia, więc może się coś ujawnić, coś, co gdzieś tam było już kiedyś w naszej rodzinie. Zwróćmy uwagę na układ hormonalny, e, układ moczowo-płciowy, nerki, podwójne narządy. E, jest to bardzo dobra karta, jeśli chodzi o aspekty na przykład e, tutaj dzieciątka, czy, czy chęci posiadania dzieciątka, jest to karta sprzyjająca, karta dobrych wiadomości, no i właśnie jakiegoś powrotu do przyszłości. Może być tak, że na przykład wrócimy do jakiegoś lekarza, sposobu leczenia, jakiejś placówki. No i nad czym należy popracować, a więc tutaj rycerz mieczy, popracujmy nad własnym gniewem, porywczością, nad tym, by nie ulegać wpływom też innych osób, bo to jest karta atakującego na przykład mężczyzny agresywnego. My też powinniśmy unikać tutaj agresji, agresji, zapalczywości. Wykorzystajmy tą energię na błyskotliwe rozwiązania. Możemy mieć cięty język, owszem, ale nie taki, żeby od razu wzbudzał agresję, czy żebyśmy od razu szli na tak zwaną wojnę. Tutaj inteligencja powinna być użyta w zupełnie innym aspekcie. Tak więc tego się trzymajmy. Dziękuję, pozdrawiam i idziemy dalej do osób spod znaku byka. Witam serdecznie, drogie byki. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop. Zobaczmy, drogie byki, jak on się będzie przedstawiał. Bardzo dziękuję oczywiście za przepiękne komentarze, za to, że wysyłacie niesamowitą, wspaniałą, cudowną energię, za to, że subskrybowaliście kanał, no i za to, że jesteście. A jakie te karty dla Was już patrzymy.
I tak, słońce dla singli, osoby zajęte sprawiedliwość, osoby mające ochotę szukać pieniędzy pracy, władca, dziesięć pucharów dla osób mających pracę, finanse pięć denarów, totolotek dziewięć mieczy, e, tutaj seniorzy wieża, e, atmosfera tygodnia trzy miecze, zdrowie, moc, no i aspekt nad czym popracować, wędrowiec. No i już patrzymy oczywiście, jak to się przedstawia. Bardzo ładna karta dla singli, słońce. Fajnie, bo możecie teraz, no i powinniście w ogóle wychodzić do ludzi, cieszyć się życiem, promieniować tą wspaniałą, niesamowitą, dobrą energią. Jest to karta powodzenia, sukcesu, spotkania też kogoś, kto naprawdę nam się po prostu spodoba, więc powodzenie na każdym polu działania. No i możliwe wejście w stałą, dobrą, korzystną relację. Natomiast osoby, które mają kogoś, mają sprawiedliwość. No jest to karta właśnie tutaj troszeczkę rozliczająca, więc musimy się liczyć z tym, że to, co przeważa tak w danym momencie, to na razie jest wygrywającym aspektem. Dla niektórych będzie to pozytywne, dla niektórych negatywne lub ostrzegawcze. Tak więc tutaj musimy przede wszystkim być uczciwi wobec samych siebie, ale też i wobec relacji partnera. Tak więc zwróćmy uwagę na własne emocje, na to, co się nazbierało w danym momencie, co możemy zrobić, jak to jeszcze naprawić, bo niektórzy z was, z was mogą się po prostu rozstać lub być na krawędzi. Natomiast wiadomo, jeśli są pozytywne aspekty, no to tutaj no, korzystamy z tych dobrych walorów energetycznych. Natomiast jeśli mamy ochotę szukać pieniędzy pracy, mamy władcę, karta szansy ułożenia sobie życia pod tym względem, karta siły, determinacji, protekcji kogoś bardzo tutaj mocnego, mocarnego, można by powiedzieć, wejście w układy z kimś, kto bardzo dużo wymaga, ale też i może dużo dać. Jeśli mamy pracę, z kolei mamy dziesiąteczkę pucharów. W tym tygodniu panować powinna atmosfera ogólnie rodzinna. Jakieś szczęście powinno nas spotkać, podpisanie dobrych umów, szczęśliwe zwroty okoliczności, zadowolenie, satysfakcja. No i też to, że tak naprawdę no dobrze będzie nam wszystko szło, a więc korzystajmy z tych dobrych aspektów. Coś tutaj się dobrego wydarzy. Jeśli szukamy jakichś pozytywnych rozwiązań w ramach pracy, którą mamy, to oczywiście je znajdziemy. Finanse, pięć denarów i dziewięć mieczy na totolotka. dziewięć mieczy na gry losowe wskazuje na wiele nerwów, tak obaw. Ciężko będzie teraz grać, szczerze mówiąc, na luzie. Szczególnie, że tu mamy piątkę denarów. Możemy się strasznie bać, że przegramy, że no nic nie ugramy, że, że no po prostu takie napięcie, tak? Czy to jest dobry czas, by grać przy takim układzie? Nie, bo będziemy się strasznie męczyć emocjonalnie, mentalnie, będziemy sobie zadawać ciosy, no niby możemy ten spryt intelekt wykorzystać, ale będzie ciężko, zwłaszcza że w ogóle w finansach mamy kartę straty, teoretycznie można ją odzyskać, tak, ale może być nam ciężko poprzez właśnie nasze em, zagubienie, emocje. No i tutaj też mogą nas czekać wydatki po prostu i będziemy z tym się bardzo mocno zamartwiać, choć pieniądz ogólnie w zasięgu ręki będzie, tylko czy my go odkryjemy, no to już jest zupełnie inna sytuacja. Natomiast wieża dla seniorów oznacza jakąś zmianę, gwałtowną zmianę, losową zmianę, może oznaczać po prostu kłótnię w otoczeniu, rozbicie pewnych układów, pewnych znajomości, stratę. No i generalnie e, różne takie nieprzyjemne czasem niestety przy tej karcie zwroty okoliczności, wypadki, upadki i też kolizje, e, no i trudności, ale też uważajmy na własne emocje, bo nagle możemy chcieć coś zniszczyć. Też może coś na przykład wisieć na włosku i teraz w tym momencie po prostu dokona się ruina, zmiana planów, wszystko się przetransformuje, by rozpocząć coś zupełnie od początku. Natomiast atmosfera, no tygodnia tutaj trzy miecze, a więc troszeczkę takie, taki czas smutku w jakimś sensie i roztrząsania też bólu jakiegoś, a więc uważajmy na to, bo to nie tylko musi się coś strasznego wydarzyć, ale my też możemy po prostu coś roztrząsać, bo coś tam na przykład się nie uda, a my już to będziemy wy-, przejaskrawiać, wyolbrzymiać. Zdrowie będzie wygana-, wymagało od nas determinacji, bo jest moc, opanowanie wszystkich lęków, swoich słabości. Jest to karta cudowna, bo jest to piękna karta rekonwalescencji po operacji. Jest to karta siły odzyskania tych sił witalności, ale też i determinacji, którą powinniśmy się po prostu kierować. A więc dobry czas, żeby wziąć się za siebie, zacząć działać dla siebie i własnego dobra. Tutaj też pozytywny wpływ kobiety może zaistnieć. No i zwróćmy uwagę na kości, stawy oraz sprawy krążeniowe. No i nad czym popracować? Wędrowiec. Jeśli nie dawaliśmy sobie jakiejś beztroski zabawy, nie szliśmy od początku z czymś, na przykład, to karta do tego nawołuje. Natomiast jeśli jesteśmy zbyt właśnie beztroscy, zbyt lekko traktujemy pewne rzeczy, to może być nawołanie ostrzegawcze, ostrzegawcze, by po prostu to zmienić i nie być jak dziecko, tylko po prostu zupełnie inaczej podejść do pewnych kwestii. A więc tego Wam życzę. Pozdrawiam i przechodzimy dalej. Idziemy do bliźniąt. Witam serdecznie Drogie bliźnięta, bardzo się cieszę, że jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na horoskop. Zobaczmy, jak u Was przedstawi się właśnie ten czas. Czy będziecie zadowoleni, jak to będzie wyglądało. Już patrzymy. Bardzo dziękuję za subskrypcję kanału, dziękuję, że obserwujecie, e, oglądacie. Jest mi jak zwykle niezmiernie miło. A jakie karty? <clears throat> Tutaj single dziewięć denarów, osoby zajęte sześć pucharów, osoby szukające pieniędzy pracy giermek denarów, osoby mające pracę osiem denarów, finanse sześć denarów, aspekty totolotka gier losowych, as pucharów, seniorzy siedem mieczy, atmosfera tygodnia, giermek pucharowy, zdrówko, drzewo życia, no i nad czym tutaj popracować, cztery denary. No i mamy tu taki dobry układ, dosyć mocno stąpający po ziemi, bo jest naprawdę sporo kart denarowych. No i właśnie rozpoczyna taka karta, dziewiątka denarów, karta asertywności, czyli takich wymogów stawiania siebie na piedestale mimo wszystko. A więc tutaj gołębie serce już nie odegra kluczowej roli, tak? Poświęcanie się dla kogoś czegoś nie. Jest to karta wymogów, tak? Komfortu psychicznego, sytuacyjnego, materialnego i tym możemy się kierować w kwestiach uczuciowych, gdzie będziemy chcieli i powinniśmy doświadczać tego, co nam się podoba. Także możemy spotykać osoby, które również gdzieś tam będą bardzo poukładane i nieco wyrachowane. Natomiast sześć pucharów dla osób, które mają kogoś, to karta oczywiście aspektu związanego z powrotem do przeszłości, jakieś sprawy, sytuacje mogą wracać. Karta zaproszeń, karta uroczystości rodzinnych, karta tutaj zabawy z młodymi osobami, tutaj w ogóle generalnie i takiego spędzania czasu w sielskiej, serdecznej atmosferze, gdzie będziemy naprawdę dobrze się czuli. No i w ogóle spotkania rodzinne, na które warto się udać na przykład, tak? A więc może na przykład wrócić do nas zaproszenie od kogoś i może warto je przyjąć. Natomiast jeśli szukamy pieniędzy pracy, mamy giermka denarowego, coś możemy od początku zaczynać, jest to świetny czas na kursy, na szkolenia, by się czegoś uczyć. Możemy też dostać pracę, której będziemy po prostu uczniakiem na razie. No i jeśli mamy pracę, to mamy ósemeczkę denarów, a więc to będzie pracowity tydzień pełen obowiązków mozolnych, powtarzalnych, bezpiecznych też jednocześnie, bo to nie jest karta konfliktów, tylko po prostu wdrożenia się w to, co należne, to, co trzeba zrobić.
Finanse, sześć denarów, no i as pucharów na gry losowe. Tutaj możemy mieć nową zajawkę, nowe sposoby, nie wiem, patrzenia na tego totolotka, nowe liczby. Generalnie nowości, nowości, kierowanie się emocjami i znalezienie na przykład jakiegoś e, świętego grala, tak zwanego systemu, który nam przyniesie jakieś pieniądze, zwłaszcza że tutaj jest możliwość e, kwestii dorobienia się, tak? Tutaj też ktoś w finansach może nam pomóc, e, jakaś osoba wyżej stojąca. No i w finansach zadbajmy też w ogóle o równowagę między dawaniem i braniem, czyli jakieś negocjacje. Natomiast seniorzy mają siódemkę mieczy. Powinniście uważać mimo wszystko, bo jest to karta oszusta, manipulanta, manipulantów. No i to mogą być młode osoby czy młodsze, ale nie tylko. Generalnie trzeba zwrócić uwagę na kogoś, kto może nas oczarowywać. Tutaj możecie też oczywiście być też graczami mimo wszystko, tak, i też gdzieś tam manipulować pewnymi aspektami, ale ja bym uważała, bo jest to karta jakiejś gry, oszustwa, straty, manipulanctwa, wykorzystania. Natomiast aspekt atmosfery tygodnia giermek pucharów możemy otrzymać jakieś zaproszenie od kogoś młodego, czy w związku z jakąś młodą osobą zaproszenia, zabawa, miła atmosfera. Zdrowie. Drzewo życia, cokolwiek dzieje, dzieje się dobrze. Tak? To nie jest karta, która wskazuje na konkretne schorzenia, tylko na to, że po prostu w naszym planie duszy musimy pewne rzeczy wykonać i one muszą zaistnieć w jakimś sensie. A więc tutaj karta, która mówi o tym, że po prostu jeżeli jest dobrze, no to cieszmy się z tego, pielęgnujmy to zdrowie. Jeśli jest niedobrze z kolei, tak, to nie traktujmy tego personalnie, dlaczego ja w takiej kategorii, tylko działajmy, starajmy się nie użalać nad sobą. No i nad czym popracować? E, cztery denary, nad skąpstwem, chytrością, ale też i nad relacjami, gdzie możemy czuć się że w, w jakimś sensie oszukiwani, bo ktoś jest w stosunku do nas skryty, skąpy. Unikajmy też takich osób, bo one nas mogą gdzieś tam mentalnie wyniszczać. Warto przekraczać też własne granice komfortu, by właśnie doświadczyć czegoś lepszego, nowego. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Hej.